Cześć, z tej strony Dritter i w dzisiejszym odcinku widzowie rywalizowali ze sobą na torze przeszkód w Minecraft. Zwycięzca wygrywa unikatową rangę na Discordzie. Jeśli też chcesz wziąć udział w tego typu odcinkach, zapraszam na mój Discord, a przy okazji zostaw łapkę w górę, a pojawi się więcej takich filmów. I nowe osoby zachęcam do subskrypcji kanału, bo aż siedemdziesiąt pięć procent osób ogląda, a nie subskrybuje. I dzięki temu nie ominą Ci ciekawe odcinki. Bez dłuższego gadania zapraszam do głównej części filmu. Więc tak, widzą, chyba widzą, odpowiedziałem na wszystkie pytania, powiedziałem, o co chodzi, e, więc tak, zaraz startujemy. Rozwalam ten blok i od razu mogą już lecieć. <laughs> Wiedziałem, najlepsza pułapka ever. No, Michael jest na przodzie, jak widzimy. Czy on wygra to? Pan Porta zrobił, Paweł też. Na końcu jest Adriata. Mitro pe- pędzi, pędzi. O, Hardax też jest, dobra. O, Paweł spadł. Tutaj, nie, tutaj nie, nie wiem, dlaczego spadł. Czemu? Co się dzieje? Czemu oni przeskakują to? No, Paweł znowu jest. Łóżka działają. Czy ja wszędzie łóżka dałem? Chyba tak, mam <laughs> nadzieję, bo zapomniałem, czy już dałem. Dobra, skaczą wszyscy, Mitro daje. Na końcu jest... To jest na końcu. Adriata. Biegnie na końcu. No to Michael robi parkour. Paweł już... Nie, to Mitro. Gdzie jest Paweł? Mitro poszedł na hard. Dobra, też nie doskoczę. Czy to można doskoczyć? No a tutaj Paweł biegnie. Wybrał łatwiejszą ścieżkę, bo nie ma sensu d- robić trudniejszych. Nie wiem, czemu mi to robi trudniejszą. Jak są łatwiejsze. Dobra, to jest kolejny checkpoint. Paweł jest w checkpoincie kolejnym. Yy, co tu mamy? No tutaj nie wiem, co robię. To jest jakaś mapa z internetu. To jakieś po prostu mam bieg przez śnieżki, trochę to przez śnieg, jakieś śnieżki. Trochę to jest utrudniające, bo się beznadziejnie biega, szczerze. I tutaj nie ma checkpointa. Dalej jest już checkpoint. To jest parkour. Taki łatwy. Musi to doskoczyć i będzie mieć checkpoint, więc to jest fajne. O, ma checkpoint. Mitro skacze. Kto jest tam na końcu? O, Paweł, dobra. Paweł tu już przychodzi. Czy tam doskoczy? Dobra, udało mu się. Jak jest tyle? Dobra, wszyscy tam spadają. Dobra, Michael pędzi dalej. Checkpoint zrobiony. Jaki speedrun, nawet nie zatrzymają się. Tak dalej. Jak tam w tyle to wygląda? Dobra, niech bohatera pędzi. Kto to jest? Hard, Hardak za nim, za nim. Dobra, tepnijmy się do y, Pawła, był pierwszy.
Dobra, jest tutaj na... O, szybko to przeleciał, szczerze. Znaczy to, to było łatwe, tutaj też nie było jakieś trudne. A nie, bo to z tej strony, dobra. Y, on skacz, skoczył już tutaj, to jest będzie banalny... O, tutaj... Y, jak to się nazywa ten skok? Ja nie wiem, jak się go nazywa. Na dwie kratki. O, super. Czym ta spacja nie działa? Gdzie tu już te przechodzą szybko? Yy, jaka jest długa ta mapa? Nawet szczerze nie wiem. Znaczy ja tam dałem koniec, ale nie wiem, czy są w połowie, czy gdzieś dalej. Paweł na prowadzeniu jest. Nie będę mu utrudniał, ale oni mają gorzej do prześcignięcia go. Bo to są łatwe skoki. Dobra, wziął checkpointa? Nie, nie wziął. Jakiś, jakaś ścina była. Tutaj osoby spadają. O, dobra. Paweł znowu spadł. To chodźmy tam do tyłu trochę, trzeba to sprawdzić. W ogóle sobie spectata włączę, żeby móc szybciej podróżować. Yy, czy ktoś tu jest? Jest Mitro na tym poziomie, więc fajnie biegnie. Super skin. Chyba to był od tego, jak się Scream Kinga. Yy, czy ktoś? Michaelo jest tutaj na Horusach, razem z Hardaxem. Niech bohatera biegnie. Dobry parkour. Dobra, czy ktoś jest na końcu? Chyba Adria to jest na końcu. Bodajże. Tylko na którym końcu? Dobra, tutaj. Nie, tutaj jest Miss. Miss. Nie wiem, kto to jest, szczerze. Adria to jest na samym końcu. Czemu tu jest papuga? Ale biegnie dalej, dobra. Tutaj Miss przesz przeszedła. Missus, Miss. Jeszcze raz napiszę, jakby ktoś nie wiedział. Yy, to gdzie tutaj Horusy? Przeszli ludzie? Chyba przeszli. Tutaj? Chyba też przeszli. Przynajmniej nie widzę, może pos pospadali. Yy, tepniemy się do Pawła. On jest tutaj aż, dobra. Do, doskoczył, doskoczył. Dobra, chyba jest w połowie drogi dopiero. Albo już, nie wiadomo, jak to woli. Czy ktoś tutaj się resuje, gdzie jest kolejna osoba? Dobra, Mitro jest tutaj. Może dogonić Pawła jeszcze. Choć ten lód czasami może być denerwujący bardzo. Dobra, Mitro chyba tam biegnie po tym lodzie. Tu będzie duży, długi, duży skok. Tutaj też takie skoki. Lód podwaja tą prędkość. Nie wiem, czy podwaja, jest jeszcze szybszy, można tutaj skoczyć. Dobra, jest na kolejnym poziomie. To jest taka łatwa sto osiemdziesiąt z drabinką. Zrobił, zrobił. Łatwe to było. Dobra, checkpoincik i teraz trochę powo... To jak... O, jak on to zrobił? <laughs> Jak? Jak on tak przyspieszył? Halo? Nie przypominam, jakby ktoś chciał zagrać, bo mam w planach więcej takich gier, to wbijać na Discorda.
Dobra, tu na spokojnie. Nie wiem, dlaczego on się tak szybko rozpędza. Ja, jak to testowałem, byłem wolniejszy. Troszkę. Tutaj będzie gorszy skok, raczej przejście, bo tu musisz naokoło przejść, ale to trochę spowolni delikatnie. Czy, czy ktoś tu jest? Mm, uwaga. <clears throat> Czy ktoś? Tak, tutaj jest Mitro. Ale Paweł ma wielkie szanse na wygraną. Tutaj jest. Jeszcze nie przeszedł dalej. O, jest na deskach? Jest na deskach, czy nie jest na deskach? Creative. Nie, creative, nie, nie włączył się creative. No, a Paweł jest pierwszy. Tutaj to jest jakiś useless parkour, bo tutaj można po prostu przejść normalnie, nie trzeba skakać nic po tym, ale właśnie to też jest zabawne, bo na pewno będzie każdy chciał gdzieś się dostać. I przez to nie zauważy po prostu prostego <laughs> przejścia tutaj. Na przykład teraz jak Paweł. Taki troll e, miejsce to jest. Tutaj jest jakiś parkour, jak się wejdzie w lewą stronę tutaj i tu się doskoczy tu i tu, to można sobie poskakać od góry, ale zdecydował się chyba, że będzie tak skakał trochę trudniej. Tepnijmy się do Mitro. T P, Mitro, Mitro, Mitro. Dobra, Mitro jest na lodzie. Proszę spectata, bo nie chcę jeszcze nikogo ten zrzucić. Yy, tepamy się teraz do kolejnej osoby, którą jest Adriata. Zobaczymy, gdzie jest. Czemu Adriata jest do, ciągle na początku? Halo? Dobra, teraz tepnijmy się do Michaelo. Bo jest na zielonym, tu ma lód. To może szybko zrobić. Hardek jest za nim od razu. Dobra, tutaj sto osiemdziesiąt. To najlepiej chyba się na speedzie robi totalnym. No przynajmniej ja tak zrobiłem i działało. A tepnijmy się do Pawła znowu, bo jest na początku. O, tutaj mamy drabinki. Tutaj mamy... No jeszcze trochę tego toru jest, więc... O, tutaj doskoczył, udało mu się, choć to nie było nawet jakieś trudne. Kolejny skok. Tak, szybko on to zrobił, szczerze. Trochę mnie nie było, a tu cyk. Dobra, e, gdzie jest Mitro? Dobra, do Mitra, Mitra sprawdzić. A on tutaj szuka. No mówiłem, że to jest troll miejsce, po prostu trzeba było pójść do przodu. A nie, to jest druga strona, tutaj, tutaj jest przejście dalej. No Mitro kombinuje, no ale tu chyba będą wszyscy kombinować, jak to przejść, a tutaj <laughs> zwykłe przejście. No a tutaj kolejny parkour, Da, idziemy do Pawła znowu. A on, Paweł spadł. Był na głowach smoka. Głowy smoki są trochę... A, tak, był na głowach smoka. One są trochę denerwujące, szczerze. Ale tam już jest końcówka, więc on zaraz wygra.
Gdzie on jest? Znowu spadł? Okej. A, bo jest na, e, jest na głowach, nie tutaj. Nie wiem, ja tak nie cierpię tych głów smoków. W ogóle jak on mają jakieś hitboxy? Nie, nie mają hitboxów widocznych. Jest tak nie, nieprzyjemnie się na nich skacze. No, e, idź, idziemy do Mitro. Tutaj mogą, Mitro może go prześcignąć jeszcze. A, no dobra, robi tylko parkura. Nikt nie poszedł tą stroną, że tu doskoczyć i wejść tutaj i mieć łatwy skok. A co on tu zrobi? O, dobra, ścięło coś. Yy, idziemy teraz do... Nie Pawła, do Michaelo. Zobaczcie, jak oni są, bo tu chyba gdzieś Hardax był obok. Ale nie jestem pewien. No, tu są nawet ciekawe skoki, nie są jakieś trudne. Dobra, yy, gdzie jest Hardax? To, to jest pytanie. Hardax. Okej, gdzie on jest? Halo? Aha. <laughs> Nie, nie było tematu. Hardax znowu sp- spadł? O nie, żyje, żyje. To nic się nie zbugowało. A, Hardax jeszcze nie przeszedł tego lodu. Michaelo jest tam. Yy, I idziemy teraz do jak Miss Mess, Mace? Mace? Mace też jest... A, jest prawie przy lodzie, obok Hardaxa. Paweł, Paweł, gdzie jest Paweł? Do Pawła lecimy. Dobra, on robi ostatni etap. Ten etap jest trochę nudny i ciężki, tak mi się zdaje. Monotonny. No ale tu widać, że wygrana jest już... <laughs> Co? Co jest nick bohatera? Co jest nick bohatera? O, a teraz czekam na drugą osobę, nie licząc jego. <laughs> Cheatera jednego. No, a Mit Mitro jest. Damy spektatora Pawłowi. Będziemy mógł sobie oglądać.